Ty chciałeś elektronikę ściągnąć, nie?
No, no.
No ale i tak jedziemy chyba gdzieś pod dach.
No jedziemy pod dach, ja dlatego mówiłem, jedziemy, wiesz, stacja benzynowa, cokolwiek pod dach.
Czyli my tylko wrzu...
Bo nie ma sensu już stawać tutaj, nie?
No to najwyżej lećcie, tylko mnie Ala się uwierzy, żeby nie przemyśleć.
I tak mokniemy. Dobra, ja jadę.
No to jedź z nimi do Radkowa, tam jest stacja gdzieś.
Dobra. To my jedziemy.
No.
Przepraszam. Gdzie najbliższa stacja benzynowa?
To chyba jest, jak wyjedziecie na, na szosę główną, to wydaje mi się, dawno nie jechałem tędy, bo nie jestem stąd, ale jakieś pół kilometra czy w tamtą stronę, w lewo.
Dobra, dzięki. Zostań za mną może, to nie będziemy...
Nie, no znaczy niektóre momenty były takie, że troszkę mnie wyrzuciło na ten.
Ty wiesz, jedź swoim tempem, a ja do ciebie się dostosowuję, nie?
Nie, w sensie spoko, bo...
Ja patrzę w lusterko, jak jesteś za daleko, to sobie czekam i tak dalej, więc spokojnie.